That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh. Oh, just let me oh. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh. Fuck all that shit, just let me go. Oh, and tastemakers make us no chaser. Gets the blood flowing like a fucking pace.
Siemano, witam was w kolejnym odcinku z FIFA 13 Ultimate Team. Dzisiaj jest ze mną gość specjalny. Niech się przedstawi. <laughs>
<laughs> Xenq'u, witam wszystkich.
No tak, profesjonalny gracz FIFA, jeśli was to zainteresuje. Pisałem ostatnio na fanpage'u, że właśnie z nim będzie mecz. No i cóż, zagramy Ultimate, jest tak dosyć na luzie. Zobaczymy, czy wygram z Xenkiem, bo może być ciężko. No ale w sumie pogadamy sobie przy okazji. Trochę pytań na pewno związanych.
Bo teraz tutaj lagi plus jeszcze Ultimate to delay jeszcze widzę.
No właśnie, mieliśmy pomarańczowe opóźnienie tutaj, więc wiecie, trochę niezbyt nam.
Ale lepszy to i niż na drużynówce.
No.
<laughs> Oj, trochę skacze już teraz.
<laughs>
Wcześniej miałem właśnie ten lepszy, ale...
No dobra. Aha. Nie no, ale wiesz, aż tak źle nie jest, mi się wydaje. Bywało gorzej.
Oj, oj.
No nic, no w każdym razie ogólnie Xenq'u, nie wiem, teraz należy do jakiegoś gamingu, czy już nie?
Game Faction.
Mhm, Game Faction, okej, no czyli to ten jeden z młodszych gamingów w Polsce chyba, dobrze kojarzę?
Młodszy, no ale w sumie już teraz
Ale jeden z bardziej już uznanych, prawda? Tak, a jak ogólnie oceniasz polską scenę FIFA?
SB, Jacer.
Rozwija się, czy może jednak stoi w miejscu? Jak to można powiedzieć?
To znaczy polska scena
Bo w sumie na 12 było dosyć dobrze, jeśli chodzi o Mistrzostwa Świata, wszystkie i tak dalej, nie? Ale a na 13 jak to wygląda?
Ale w tym roku, widzisz, w tym roku nie ma w ogóle w Polsce nikt eliminacji nie zrobił do niczego.
Mhm, no właśnie, to dlatego.
WCG nie będzie, FIFA nie będzie, no nic nie będzie chyba.
Czyli problem tak jakby trochę ze strony...
To
Nie z naszej winy, tak jakby.
no po prostu nie mamy znaczenia żadnego, no właśnie, nie mamy po prostu nic do mówienia, po prostu nie robią eliminacji, no i tyle.
Tych grających.
I Polacy zostają jak zawsze, nie?
No, aha, no właśnie, nie można sobie jakoś samemu tego nie można zorganizować sobie, prawda? Chyba jakoś.
No nie, nie, bo to są już koszty i ten, i ogólnie reklamy i to wszystko, to nie jest takie proste.
No właśnie. Mhm.
Jak się może wydawać, że takiego turniej fejkowy, <laughs> wszystkie licencje, nie wiadomo co.
Mm. <laughs> Aha, no właśnie. A jak ogólnie gaming w Polsce wygląda? Czy żeby przystąpić do gamingu, trzeba koniecznie go reklamować, rozreklamować, czy przystępujesz po prostu i...
No zależy do jakiego, jak w tym co był Lachu z kawką, no to to jest śmieszne było, nie?
Zależy. Mają to ludzi, no tam wymagają reklamy, żeby zacząć grać albo wyjeżdżasz na jakieś lany.
Od razu jak ja to zobaczyłem, to się zaśmiałem z tego, bo to jest przecież tam To są po prostu, jak to powiedzieć, naciągacze, nie?
Aha.
Że jedno są.
Ostatnio na jakimś forum zajrzałem odnośnie gamingu, jakiś tam taki artykuł był i jakiś gość napisał, że należy do jakiegoś tam gamingu, do paru gamingów i że był tam trzecie miejsce zajął w Polsce, w mistrzem Europy był, coś, ale nie wiem, czy FIFA, niekoniecznie, tylko coś tam był.
Oj. No.
I mówił, że na lany muszę sobie sam organizować, wiesz, pieniądze, wyjazdy, że...
Znaczy to jest po prostu zależy jaka gra. W tej chwili jest na topie teraz jest LOL, nie?
No, to też jest. LOL, no, League of Legends tak jest niestety. Swego czasu grałem trochę, ale no...
Znaczy, takie internetowe. Na przykład LOL jest ciężko zorganizować na jakiś lanowy turniej, bo masz 10 kompów, 10 kompów na jeden mecz trzeba.
Znaczy, mnie się wydaje, że byłoby... No... No właśnie, mnie się wydaje, że byłoby fajniej, gdyby po prostu EA bardziej supportowało te rozgrywki takie esportowe, fifowe, bo oni trochę się interesują tym, ale mało, bo trochę tylko tak.
Wiesz, oni bardziej mówię, oni stawiają na niedzielnych graczy.
No właśnie.
Typu właśnie Ultimate, z tego mają pieniądze po prostu i a zawsze tam gdzie pieniądze tam będzie.
Mhm. No. W tym roku tylko chyba EA <laughs> w tym roku się tylko zajęło FIFA Interactive World Cup, nie?
No, tam będzie. <laughs>
Trochę tam coś tam się tym zainteresowali, ale...
Tak, ale w Polsce opuścili Polskę oczywiście.
No właśnie, to jest ten problem, no.
Ale co najlepsze jest to, że nie wiem, czy wiesz, że wszystkie te turnieje w Hiszpanii, w Anglii realizowali Polacy.
Aha, no właśnie, no to...
Z Esla, <laughs> czyli Polacy organizowali, jakby to wszystko ogarniali, a
Nie mogli się zainteresować naszymi graczami, nie? Też tak jest.
znaczy oni nie mieli nic do gadania w tym, bo dostają nakaz z góry, wiadomo, tylko po prostu, że oni to organizowali, o to chodzi.
Mhm.
To oni nie mają żadnego znaczenia po prostu, czy to on, czy by kto inny, nie?
Mhm. Rozumiem.
Po prostu FIFA mówi, że tu, tu, tu ma być i tyle, nie?
<laughs> No jedyne chyba właśnie, jedyne pocieszenie, że jeszcze jakoś ESL ten polski wygląda, nie?
I na tym się kończy. A wcześniej było tak, że
Ale i kolejne pocieszenie to to, że w marcu będzie znowu IM w Katowicach.
no, to też jest najlepsza impreza na świecie.
Nie wiadomo, czy jeszcze FIFA będzie, tak? Czy to jest potwierdzone już, czy nie?
No ale FIFA nie było w tym roku, też nie była. FIFA była po prostu taka, jak to się mówi, poboczna.
No tak jakby taki no poboczny turniej. No, w zeszłym roku nie byłem, ale w tym roku może się wybiorę. Znaczy w tym 2014, nie?
No.
O, chciałbym zobaczyć.
Ja byłem właśnie, byłem tam, jak Lachów wygrał pierwszy dzień, to ja byłem trzeci na drugi dzień.
Mhm.
Było 250 osób, także to jest ciężko.
No, to jest... Znaczy ja bym z chęcią zobaczył takiego Lola na tym takim dużym ekranie, co wszyscy grają te finały, Grand Finals już.
No.
To jest naprawdę fajne, bo niby gry aż tak bardzo sobie nie lubię Lola, no bo grałem swego czasu, ale jakoś mi się nie przypodobał tak fajnie.
No ja ci powiem, czasami
Ale pooglądać naprawdę jest fajnie, bo niektóre mecze te Mymu, czy nie wiem, jakichś tam innych zespołów, to są po prostu emocje fajne, naprawdę.
jeżeli ktoś wie oczywiście, o co chodzi, tam nie wiem, tylko patrzy w to i tylko patrzy.
No, szczególnie na WCG chyba ostatnio to też tam były takie akcje, że aż rozwalało wszystko. Czterech potrafił zabić Teemo jednym, no to <laughs> masakra.
Tak, albo backdoory czy coś.
Mhm.
Ale tak jak to mówię, to FIFA jest właśnie trochę taka nieatrakcyjna do oglądania.
No, znaczy, w sumie nie wiadomo z jednej strony czemu, nie?
Ktoś by musiał odcinkami grać sobie tako bardziej, coś tego typu, bo tu jest taka typowa gra taka, że ja ci powiem tak, jak jest FIFA.
Tak.
Jeżeli kogoś oglądasz, wydaje ci się, że jesteś lepszy od niego.
Aha. Ale według mnie, wow.
A jeżeli ten... Wow, jak bronią.
Według mnie brak komentatorów jest też typowo do takich esportowych gier z FIFA, nie? No bo tam jest dużo rozgrywania piłki chyba, nie? Jak profesjonalni gracze grają? Trochę więcej piłką raczej niż takie akcje do przodu, nie?
No na pewno, no.
No właśnie. Zupełnie co innego.
O, się zderzyli.
Inna gra niż taka typowo FIFaczy. Wow, FIFaczy z YouTube'a.
Ale miałem mówić tak właśnie, jak oglądasz kogoś, stream na przykład Bartasa czy kogoś tam, nieważne, no kogoś tam oglądasz i wydaje ci się, ja bym mu dał radę, nie?
No.
Wchodzisz z nim do gry i nie masz szans.
No tak. I to jest zupełnie co innego.
Po prostu to jest, dlatego to jest FIFA taka gra, że... No po prostu dlatego wydaje, dlatego, że nie ma oglądalności i dlatego, bo się wydaje, że każdy jest najlepszy, nie? <laughs> Każdy dla siebie jest najlepszy.
Mhm.
Dopóki nie zagra z tym kimś, nie?
No.
A tak jest moje zdanie, nie? I brakuje też trybu spektatora.
No, to by się przydało. Bardzo fajnie, tam dużo jest takie też forum specjalne EA, nie wiem, czy widziałeś to.
No właśnie to jest akurat...
Tam mogą swoi, znaczy ogólnie gracze mogą pisać swoje propozycje odnośnie tego, co ma być w następnej FIFA. I tam są takie lajki dla tych wszystkich propozycji. I Spektator chyba miał ponad 600 czy 700 lajków takich.
Bo to stwierdziłem, że spektator to jest właśnie pod komentarz wszystko by było okej.
No właśnie, wtedy można było streamować bez problemu na przykład takie mecze na S. Nie wiem, na przykład Go Free FIFA gramy polskie, nie, i finał streamują, nie? Na Twitchu, ESL polski.
No i komentator sobie spokojnie wchodzi, a nie trzeba kombinować i nie wiadomo co robić.
Właśnie.
Ale na razie na to nie widać, żeby coś mówili o tym 14.
No nie mówili właśnie nic o tym, że 14 by było. Na dodatek jeszcze z tym Ignite dowalili, że nie będzie na PC-tach, prawda? To już w ogóle.
Czy to będzie?
Że nie będzie tego Ignite, tego no, nowego silnika, nie?
A Ignite, aha, Ignite, aha, no.
Trochę to zepsuli, no bo moim zdaniem spokojnie poszłoby, no. <laughs> Na PC-cie.
No na pewno. Ale to mówię, dlatego oni są pod Ultimate, ale to widać, wszystko o Ultimate mówią, co nowego, a nie o normalnie.
No i wszystkie te trailery i tak dalej, no.
Hmm.
Nic o normalnych meczach, bo stałe tryby będą, nic więcej nowego. Sezony i co? I mecz towarzyski online. To jest wszystko. <laughs> 11 do 1. No cóż, ja nie jestem w formie po prostu ostatnio. Dobrze to wszyscy wiedzą.
W formie do pieczenia?
<laughs> No.
W FIFA to też jest forma dnia chyba decyduje.
No, czasami tak jest.
<laughs> Jeden dzień grasz tak, nawet ci powiem forma meczu, bo jeden mecz zagrasz tak, zaraz drugi pod rząd całkowicie co innego.
A następny wygrywasz, no. No.
I to z tym samym jeszcze gościem, co najgorsze.
Mhm.
Aj, chciałem sobie tak z daleka. Masz jakąś bramkę z daleka ładną? Ogólnie? W to strzeloną?
No sporo strzelam, mam chyba całe powtórki zawalone i mam przewrotki tam z Ultimate'a, jakieś strzały z daleka dużo mam tak.
A w normalnym? Zdarzyło ci się przewrotką strzelić w normalnym?
Normalnym? Raz. <laughs> W Ultimate dużo razy.
Strasznie ciężko, co?
No, bardzo. Ostatnio, jak miałem live ostatnio, to w Ultimate prawie Skorpiona mi się uda strzelić, ale trafiłem w słupek.
W Ultimate to wystarczy raz strzał.
Van Persie. Ale Skorpiona jest bardzo ciężko zrobić.
Też
Tym bardziej, że on w 12 troszkę łatwiejszy moim zdaniem był.
Jeszcze
Bo i potrafiłem go nawet na arenie zrobić, takie rozgrywanie piłki.
Ale co to trzeba ogólnie nacisnąć? Ten to trików?
To trzeba LT, czyli od trików i naciskać szybko strzał, ale to trzeba wyczuć moment podania w ogóle. Ciężko jest strasznie.
Aha, no, jak na wysokości będzie dobrej, nie?
Mhm. No bo wiesz, w normalnej piłce tak samo by było, nie? Ocenić dobrze lot piłki i dopiero strzelić, no. Ale i tak czy siak moim zdaniem cały czas jeszcze brakuje FIFA do realizmu trochę, no. I ciekawe za ile będzie na tyle realistyczne, żeby porównać ją do prawdziwego meczu piłki nożnej, nie?
No nie, ale też nie może tak być, bo... Znaczy w sumie tak w FIFA musi być coś, co rozgranicza zespoły. Czyli w tym wypadku jest speed, nie?
Mhm. Tak. Oni stawiają na PS zdecydowanie.
Bo nie może być tak, że... Bo gdyby na przykład Legia miała normalnych, szybkościowych, prawdziwych takich jak w ten, no to by mogła z Barceloną grać, bo podobnie szybkościowo mogliby być.
Mhm.
To by były podobne wyrównane drużyny. Dlatego tu jest tak, że musi być ten pace, nie? Różnica. Znaczy nie pace, tylko akurat jest pace, nie? No i siła w sumie trochę, nie?
Znaczy, no i tym względem właśnie FIFA się różni od PESA, bo tam na przykład stawiają na te takie ruchy zawodników, nie?
Też.
Animacje, że przejścia ciałem i tak dalej, a tutaj jest bardziej na szybkość.
No.
PS jest taki bardziej pod tym względem realistyczniejszy, bo w sumie wprawdzie pies no przecież głównie ruchem ciała, nie? Przechodzą zawodnicy obrońców, no. Jak na przykład Messi, no podajmy przykład jego, co mówią wszyscy, że on drybluje, a tak naprawdę no to rusza, po prostu dobrze porusza się ciałem, no.
Dribbling.
No, no balans ciała, no właśnie.
Znaczy dribbling sobie mówię, balans ciała.
I tam na to właśnie Pro Evolution ogólnie stawia Konami, a FIFA troszkę bardziej arcade'owa taka jest, no.
Ja ci powiem, że w PESA nie grałem raz, znaczy grałem może ogólnie raz, dwa razy w życiu.
O.
Za dużo nie mogę się odnieść.
No ja grałem w szóstkę dużo i 2008 to był bardzo dobry PS, no. Ale te obecne są...
Ale to na przykład chciałbyś grać na turniej, no to nie ma.
No... A te obecne są tylko lepsze pod względem tych trybów ogólnie, bo ten Zostań Gwiazdą na przykład, co w FIFA jest troszkę taki obskurny, to w PS-ie jest naprawdę świetny, bo tam to wygląda zupełnie lepiej, no. Myślałem, że przewrotką to strzeli, ale już...
Ale Ultimate ma fajnie w miarę wyglądać, nie? Tak w sensie menu i to dalej.
Mhm. No nowe menu i karty też inny wygląd zupełnie, ale i te, że nie będzie formacji na kartach też. Już teraz był ten trailer ostatnio.
No widziałem.
Wow, myślałem, że to fajnie do bramki. <laughs> A to przeleciało jeszcze obok.
Ale ogólnie na przykład taki zwykły, załóżmy Balotelli zwykły tutaj, a zwykły w Ultimate, a zwykły w normalnych sezonach, no to oni się różnią skillami trochę, co?
Znaczy, chyba tak, ale wiesz co, bo to jest tam... Nie wiem, czy przypadkiem w Ultimate nie jest tak, że mają jakieś tam boosty do danych swoich tych atrybutów, nie? Bo no, zdecydowanie lepiej jest no, strzelać jest z daleka i przewrotki.
Mi się wydaje, że są poprawne strzały z daleka, chyba kończenie akcji, coś takiego.
Tak, ja w ogóle widziałem na YouTubie kiedyś taki filmik, nie wiem, z PlayStation 3 chyba, co gość opowiadał, że nawet taki zawodnik jednogwiazdkowo sztuczkowy na Ultimate może przewrotkę zrobić, a teoretycznie jest to niemożliwe w normalnym meczu.
No bo nie ma takiego skilla, nie?
No. No właśnie, i właśnie to właśnie o tym mówił, że odnośnie Ultimate to jest zupełnie inna gra, tak jakby. Dwie gry w jednej, nie?
Mówię, to jest... Masz na przykład takiego coś.
No niewiele ponad bramków przeleciało, no właśnie.
A taki Fellaini, nie, sobie i tak sobie zbiegnięcia po prostu tak okopnął i tyle.
Mhm.
A w prawdziwym meczu jednak trochę, no raz na tydzień się może zdarzy, we wszystkich ligach na świecie oczywiście, nie? Jakaś taka bramka porządna.
Aha. Ale to naprawdę rzadko się zdarzają. O, gol.
<laughs> Zapisz sobie na kartce.
Ale spalony. <laughs> O, przynajmniej strzeliłem bramkę z Xenq'iem, nie?
Błąd sędziego.
Nie no to o krok go wyprzedził.
Ewidentnie nie było.
Po prostu.
Właśnie to jest Podolski. Kontrol tempo, ale nie przejdzie. A skład masz drogi tutaj w miarę? Nawet nie powiem ci szczerze, że nie popatrzyłem.
Nie, taki sobie, taki wiesz. Tam parę zawodników jest troszkę droższych, no. Ogólnie angielski, no. Gram nim już ponad 70 meczy.
Ale nie masz jakichś informów czy
Nie no, mam Totsa jednego, ale który jest 25k wart. No i Informa, który jest wart 50.
Available
To są najdrożsi piłkarze w sumie, bo reszta są warci około 30-20k maksymalnie. A teraz taniej, bo ogólnie...
A na przykład Taarabtem grałeś kiedyś informem? Taarabtem?
Nie mam okazji. Ogólnie Taarabta mam w drużynie, ale tą normalną kartę to ja nie lubię grać przeciwko Taarabtowi w szczególności.
Też mam.
<laughs> Bo zawsze na triki wszyscy nim grają, tylko na niego.
Ja w sumie tak mało trykuję nim, ale...
Znaczy ja ostatnio właśnie zaprzestałem trików po prostu, bo uznałem, że nie umiem ich zbytnio i przez to tylko tracę piłkę niepotrzebnie czasami.
Ojej. A na siłę chciałeś robić pewnie, nie?
No właśnie uznałem, że lepsze rozgrywanie piłki ostatnio i nawet to pomogło trochę, bo przegrywałem. No od jakichś 2 miesięcy już mam tak w FIFA, że przegrywam, potrafię ostro przegrywać, ale pograłem na sezonach trochę normalnych, przestałem Ultimate grać, to trochę się polepszyło, no ale ESL jednak jeszcze nie dla mnie, może na 14 powrócę na stałe do grania takiego normalnego. Mnie Ultimate będę grał po prostu.
Musisz po prostu od początku musisz zacząć grać.
No, Ultimate po prostu nie.
I właśnie mi Ultimate, no... Mówię tak jak Lachu tak samo gra wszystkie tryby naraz, nie?
No, ja będę starał się tylko po prostu nagrywać Ultimate'a, nie będę jakoś tak grał między przerwach, wiesz, między nagrywaniem po prostu.
No, no. A mnie tak właśnie się wzięło, że tak sobie sam sobie chciałem pograć ostatnio.
Mhm.
To też mi tak wzięło, że zwykłego już mi ciężko grać.
No. Zrobię pewnie sobie serię na tym kanale z sezonów po prostu, żeby nie zanudzać samym Ultimate'em po prostu. Żeby samemu ćwiczyć sezony przy okazji nagrywając jeszcze, nie? Normalne mecze by się przydały.
Znaczy nagrywając też, wiesz, tak mówisz i tak dalej, to nie jest tak do końca gra taka normalna, bo trening.
No, to jest cięższe na pewno.
Głowy takie, wiesz, żeby zagrać mecz, nagrać, nie? <laughs> A nie żeby się polepszyć, o to chodzi.
No właśnie to jest ten problem. Głównie.
No i co, już mecz do końca, w sumie szybko to zleciało coś tak mi się.
No, szybko nawet. Ale wiesz, gadamy, to tak leci, no. Ja tam nie zwracam uwagi na wynik, wolę pogadać z tobą, bo myślę, że widzowie też chcą się dowiedzieć jakichś tam rzeczy o scenie FIFA.
No to też, wiesz, ja mówię for fun wynik.
No ja też w sumie się dowiedziałem trochę, bo nie wiedziałem wszystkich rzeczy.
Znaczy ogólnie grasz taki mecz, no to wiesz, nikt się nie denerwuje.
No, nie, ja tak, wiesz, biegam sobie piłkarzami, nie zwracam uwagi na to, po prostu gadamy sobie, nie? I tyle.
No i na przykład masz teraz taką bramkę.
O, ładna bramka.
<laughs>
<laughs> Ale DH nie popisał zbytnio.
Ja też pamiętam.
No cóż, no.
Ale
Myślałem nad informem tutaj, ale nie miałem kasy na niego, żeby go kupić.
mnie nie stać, ja mam drużynę za chyba 70 tysięcy.
No, wiedziałem, ale całkiem spoko drużyna. No. KS Bieszczady?
No taka przemyślana, nie? No.
<laughs> A czemu Bieszczady?
Bo jestem ogólnie jestem z Bieszczad ogólnie.
A, z Bieszczad pochodzisz, no to myślałem właśnie.
Ustrzyki Dolne, nie wiem, czy wiesz, gdzie to jest.
Kojarzę, po nazwie kojarzę, ale nie wiem dokładnie gdzie na mapie, nie? Ale kojarzę nazwę.
Solina, jezioro.
Mhm.
Miejskie.
O.
To ciężko tak powiedzieć zresztą. Na samym końcu najdalej, gdzie się da wyjechać w ogóle.
No. Aha, no cóż, no i co, 4-0, ale wynik nie jest ważny, ważne, że pogadaliśmy. W każdym razie zapraszam na kanał Xenq'a, Xenq'u Pepe HD, ale się nie mylę, tak po angielsku na koniec, HD. No i cóż, no naprawdę pozytywnie nagrywa FIFA u siebie, zapraszam koniecznie, zasubskrybujcie go, no i cóż, dzięki za mecz Xenkowi.
Ja też dzięki i też zapraszam na swój kanał, tam parę porad mam.
No. No właśnie, no to na razie.
Także dzięki.